Ale to wszystko jest do czasu. To wszystko jest do czasu. Jak to się mówi, dzban wodę nosi, dopóki się mu dupa nie rozpruje, nie? A to, że ja powiedziałem tutaj parę brzydkich słów, że się źle wyraziłem, poszukaj, poszukaj tych, tych gwiazd tutaj, gwiazd telewizji, tych gwiazd show biznesu, jak oni się wyrażają. To dopiero jest, dopiero jest o czym mówić. A ty, ty robisz aferę z tego, że powiedziałem, że, że ktoś jest głupi? Z tego robisz aferę? Chłopie, ty się zajmij wojną na Ukrainie, a nie moją osobą. Zajmij się, to będzie większy pożytek będzie. Naprawdę. Jeśli poświęciłbyś ten swój czas, który poświęcasz na mnie, to, bo to ci, to ci nic nie da. To ci nie zarobisz na tym, nic ci nie przyjdzie, a wręcz, wręcz przeciwnie. Jeszcze na tym stracisz. Przyjdzie taki czas, że jeszcze na tym stracisz.